Siemanko widzowie, jestem Piotrek. Przepraszam, że mnie tak bardzo długo nie było. Byłem strasznie zajęty, byłem, no nie mogłem nagrywać, ale jestem. Siemanko, ja jestem Piotrek, a dzisiaj nagrywamy Skibidi Toilet pięćdziesiąt sześć i tam pięćdziesiąt siedem część pierwsza i pięćdziesiąt siedem część druga, bo tam był po części. Wcześniej skończyliśmy w pięćdziesiątym piątym, teraz zaczynamy to. Dobra, są kamerameni, którzy biją Skibidi. Jest! Wrócił T V Man. T V Manowie powrócili. Co? On umie przekręcić swój telewizor do tyłu tak normalnie. Co jest? Czołg zniszczony, o Boże. A to jakaś zła wiadomość? On powiedział, bo ja wcześniej jak oglądałem, jak nie nagrywałem, on powiedział you had one job, czyli miałeś jedno zadanie. On w ogóle, patrzcie, on w ogóle ma, patrzcie, on w ogóle ma tą samą buźkę, co u Tytana T V Mana. Tytana T V Man. Ty. Kameraman się pali, okej. Okay. Jezu. Nie no. Upgrade'owany Tytan Speakerman. Nie, nie róbcie tego. I ma dwa działka, o Boże. Jak my to zrobimy? Nie ma żadnych sekretów po pierwsze. Ja. Ale jaką ma falę dźwiękową. Jaka fala dźwiękowa, ty widzę. Dobra, przechodzimy do Skibidi Toilet pięćdziesiąt siedem. A dobra, to to nie. O nie, bo to jest sezon. To jest shorts, ja. Dobra, mamy. Okej. Dobra. Czekaj, ja muszę tutaj, żeby był lepszy ekran. Dobra, niech tak będzie. Tam w ogóle mamy jakiegoś gościa, wygląda w ogóle jak Neymar. Mamy Tytana Speakermana, o Jezu. Ale go zdepnął w ogóle głośnik mu tam. Dobra. Oj, chyba będzie tak, walka. Ej, tam w ogóle ktoś jest, patrzcie. Patrzcie. Patrz, przybliżę wam. Tutaj ktoś jest. Tu jest ten sekretny agent. I patrzcie. Mam, będę miała dla was sekretną wiadomość. O, widzicie ten napis tu? Tu był napisany zdrada. Czyli jakaś zdrada. Pokażę wam, do czego dojdzie ta zdrada.
Wow, ale mu bije. Ty, no nie dajesz szans nawet Tytanowi, Speakermanowi. Wow. Ty, on miał to samo co Tytan T V Man w ogóle. O, jest z sześcioma laserami. W ogóle. Ale uszkodzenia, ja. Uszkodzenia. Dobra. O, mam. Ej, w ogóle on coś tam trzyma. W tej ręce, patrzcie. W tej ręce. Ty. Okej. Ty, wyłączył mu działko. Ej. Rzucił w nim. Niego. Nie! No i zabił go. Zabił go. No i teraz pokażę wam ten sekretny. Patrzcie. Przy D. To w tą stronę. Okay. To Skibidi Toilet pięćdziesiąt, bo tam jest sekretna.
Poznaj szampon przeciwłupieżowy Dercos od Vichy. Rekomendowany przez dermatologów.
Tam jest sekretna rzecz.
Eliminuje aż do stu procent
Zaraz wam pokażę. O Jezu. Długi będzie ten odcinek, widzowie. Zostawcie łapkę w górę i subika na tym kanale, bo dawno mnie tak nie było, więc przepraszam. Dobra, będę wam pokazywał ten sekret. Patrzcie. Patrzcie to. I zobaczcie. Kurde. I patrzcie to. Widzicie? Tamten kameraman chyba. Ten, znaczy te, patrzcie. Kurde, nie mogę przybliżyć. O, ten kameraman nie daje łapki w górę. Ten. I chyba też ten. A inni pokazują. Widzicie to? Widzicie? To jest sekret. Czyli oni chyba zdradzą kamery i głośniki. Tak więc przechodzimy teraz do drugiej części. Mogę teraz wam dać to. Dobra. Mamy drugą część, widzowie. Oj, długi będzie odcinek, prawie sześć minut, albo i pięć, jeżeli dam radę. Dobra, mamy tego zabitego... Yy, dobra. Co tu się dzieje, widzowie? Ale jaką wytrzymałość on w ogóle ma? O, ale się na niego rzucił, aż my padliśmy. Rzucił nim ten kamera. Dobra, o, tak, powrócił jak w tam czterdziestym siódmym, jak była pułapka na Tytana T V Mana, on powrócił. <laughs> Jest. Nie, proszę nie, nie, tylko żeby go nie zainfekowali. Jest. Dobra. Nie no. Tytan. T V Woman. Jest. O. Ale, ej. Słyszycie ten dźwięk? Słyszeliście ten dźwięk? O Jezu, zniszczony G-Man. W ogóle on... Tam była kamera Woman. Jaki dźwięk. On chyba wrócił do swojej bazy. Mam teraz taką ciekawostkę, bo Tytan Speakerman był upgrade'owany w bazie. O nie, to jest ten zakochany. On wziął kamerę ninja. On jeszcze żył. Okej. Mam ciekawostkę dla was. Upgrade'owany Tytan Speakerman był w bazie Skibidi i on na pewno pamięta. Oj, sobie przypomina, jak zabił swoich braci i sióstr. Chyba ten filmik będzie miał siedem minut. O Boże. No sporo się dzieje. Łapencja w górę i on poleciał tam, gdzie G-Man. Oj, są te helikoptery. Zapowiada się dobrze. Dam wam znać jeszcze dzisiaj, bo czy będzie te kolejny filmik ze Skibidi Toilet pięćdziesiąt osiem. Tak więc żegnam się z wami. Na razie.